Przemek właśnie przygotowuje się do numeru pokazowego na wesele. Jest to tak zwana trójka, czyli żonglerka trzema butelkami, w której w każdej z nich znajduje się od 15 do 20 ml płynu. Jest to bardzo trudna i wymagająca dużo pracy i skupienia oraz uwagi ewolucję. Jednakże można to dopracować właśnie tak perfekcyjnie, jak robi to Przemek.
Znajdujemy się na naszej sali treningowej, którą dosyć niedawno otworzyliśmy. Swobodnie tutaj jak widać, mamy dużo miejsca, dobre oświetlenie, mamy bar mobilny, na którym możemy spokojnie ćwiczyć, przygotowywać się do różnego rodzaju konkursów ogólnopolskich, międzynarodowych, także na różnego rodzaju pokazów. Moja historia z flairem zaczęła się 3 lata temu, gdy na jednym z stron internetowych zobaczyłem film, w którym właśnie jeden z barmanów wykonywał różne ewolucje. Wtedy stwierdziłem, że trzeba zająć się czymś takim naprawdę niekonwencjonalnym, coś, co jest naprawdę mało spotykane. I zacząłem wtedy kupywać pierwsze sprzęty, bić pierwsze butelki. Zapisałem się na jeden z kursów barmańskich, na którym przeszkoliłem się w podstawy, poznałem podstawy właśnie sztuki barmańskiej flair. I od tamtego momentu to mogę powiedzieć, że to już jest moja taka pasja, która już zostanie ze mną chyba do końca życia.
Odkąd zacząłem rzucać, zobaczyłem jakieś pierwsze filmiki na internecie. Pomyślałem, okej, spróbuję. Wziąłem po prostu zwykłą butelkę, zacząłem robić jakieś zwykłe podrzuty, zaczęło wychodzić i tak się zaczęło. Kupiłem kolejną butelkę, kolejny kubek i tak się w to wkręciłem. A jak już się w to wkręci na poważnie, no to nie można z tego wyjść.
Tak wygląda shaker bostoński. Chyba najważniejsza rzecz, którą powinien umieć posługiwać się barman. Głównymi takimi elementami, jakie wykonujemy i od czego można zacząć, są to tego typu obroty, przerzuty za plecy na przykład, na takie podrzuty, tego typu, ewentualnie tego typu, tak jakby spod łokcia, za plecy, zjazdy po ręku na przykład, za głową, stójki, podbitki. Tego typu to wygląda. Jeśli dodamy do tego butelkę, mamy już dwa elementy. Kolejna rzecz, którą powinien umieć posługiwać się prawdziwy barman. I już wtedy dochodzi drugi element tego typu. Zjazdy, przełożenia, stójki i wpadnięcie do kubka. Przyrzucamy w ten sposób, chwytamy, kolejną stójkę i zjazdy kolejny raz. Przygotowując się do konkursów, staramy się wymyślić własne numery, jak najbardziej oryginalne, takie, których jeszcze świat nie widział, Europa i wszyscy na każdym konkursie każdy barman powinien pokazać coś od siebie, to co jego cechuje. Jednym z rodzajów flairu jest Exhibition Flair, w którym znajduje się 15 ml, mniej więcej 15 ml danego płynu alkoholu i żeby nie było, trzeba bardzo opanować pewne elementy, tak by nie było żadnych rozlań. Na sali treningowej ćwiczymy na butelkach, które nie posiadają płynu, wszystko po to, żeby po prostu nie było dużych strat. Jednak jeśli przychodzi już do konkursu, ewentualnie pracy za barem, jest Nieodzowne to, że nie unikniemy tego, że właśnie w butelkach znajduje się płyn. Mając 15 ml mamy możliwość wykonywania tego typu obrotów. Siła odśrodkowa powoduje, iż płyn zostaje przy dnie i nie ma możliwości rozlania się. Jednak może pokażę, żeby nie było, że płynu nie ma tutaj. Jest nalanie. Płyn był.
Kolejnym stylem flair jest working flair. Jest to efektywne i efektowne przyrządzanie drinka, które wykorzystujemy my, barmani flairowi, w swojej pracy na co dzień przy obsłudze klienta. W stylu working flair musi się znajdować w butelce co najmniej pół objętości butelki płynu. Nie może być 20 lub 40, bo tak jak Przemek powiedział, jest to exhibition. Butelka nie może robić własnych podwójnych obrotów wokół własnej osi, muszą to być pojedyncze, ciągłe rzuty, nie można podkręcać butelki, ze zjazdami też trzeba uważać za głową, żeby się nie oblać, można się łatwo bardzo oblać. Oj, tak jak widać i tak jak się właśnie wylało. Trzeba być bardzo ostrożnym przy working flair, jednakże working flair jest to podstawa. Żeby pójść dalej, zrobić krok dalej w stylu flair, przejść do exhibition, najpierw trzeba podstawy working flair, czyli jakieś pojedyncze przerzuty za plecami, wyrzuty zza pleców, obkręcenie butelek za głowę, nalania. Później możemy do tego dodać kubek, tak, robić już jakieś pojedyncze ewolucje. Aj, właśnie, przy working flair trzeba bardzo uważać, ponieważ tak jak wspomniałem, mamy pół butelki płynu i w pracy rzucamy na oryginalnym alkoholu, jednakże w sali treningowej, na treningach, kiedy przygotowujemy się do zawodów, do pokazów barmańskich, ćwiczymy tylko i wyłącznie na wodzie, wiadomo, żeby straty były jak najmniejsze. Jednakże w lokalu, jak już pracujemy, stoimy za barem, musimy bardzo uważać, dlatego nasze podrzuty są już perfekcyjnie wypracowane, nie możemy sobie pozwolić na jakiekolwiek tego typu ewolucje, żeby oblać klienta, rozbić butelkę, jednakże też to się zdarza, ale wtedy ludzie bardzo spontanicznie na to reagują, niektórzy biją brawo, krzyczą na szczęście.
Ciągłe podnoszenie swoich kwalifikacji, podnoszenie tej poprzeczki coraz wyżej, coraz więcej godzin spędzanych na sali treningowej, kolejne wyrzeczenia dają efekt, dzięki któremu spełniamy sami siebie i lubimy przede wszystkim to, co robimy. Znajomi, rodzina zawsze bardzo mnie wspierali w tym, co robię, zawsze byli po mojej stronie i są razem ze mną cały czas, tak? Zawsze mi pomagają, coś podpowiedzą, że to wygląda tak, to nie tak. Są taką pierwszą publicznością, pierwszymi widzami, zanim właśnie wyjadę na pokaz lub na konkurs.